Inflacja tak naprawdę jest ukrytym podatkiem, który uderza w tych, którzy mają pieniądze. Czyli jeżeli masz powiedzmy sto tysięcy na, na koncie, które ci i tak nic nie płaci, po roku możesz za to kupić mniej więcej o pięć procent mniej według oficjalnych danych. Według mnie jest to raczej mniej o, o te osiem procent.
osiem dziewięć procent, takie są twoje wyliczenia. Jeden z byłych ministrów finansów mówi, że to może być nawet trzydzieści procent, więc może uściślimy, jak to jest z tymi koszykami, jak one się układają, dlaczego dzisiaj możemy uznać, że to jest pięć procent, zmieniając lekko ten koszyk możemy uznać, że to jest trzy albo dziewięć.
Dam ci przykład. W koszyku jest kilka, nazwijmy to, grup towarów, które, które sprawdzamy. Czy ich ceny wzrosły, czy, czy ich ceny być może spadły. Powiedzmy, że w jednym roku wrzucamy do niego wołowinę, ale cena wzrosła o trzydzieści procent. Więc część ludzi z, według rządzących nie kupi już wołowiny droższej o trzydzieści złotych, o trzydzieści procent, tylko przerzuci się powiedzmy na, na tańszego kurczaka. Więc ich wydatki się obniżą, ale obniżą się kosztem jakości. I w ten prosty sposób możemy stwierdzić, że ceny nie rosną, tylko spadają. Gdybyśmy uczciwie...
No dobrze, ale to, to nie jest żaden sposób, aby statystycznie porównać rok do roku, skoro te koszyki za każdym razem są inne i możemy ustalić właściwie wynik praktycznie jaki chcemy.
Dlatego tak trafne jest to, co powiedziałeś o statystyce. Kłamstwa, wielkie kłamstwa i statystyka. I między innymi dlatego mamy inflację na poziomie pięć przecinek cztery procent.